Moja żona to cały czas chce, żebym ja coś mówił. To będę mówił. To tu wjechała druga strona, czyli ściana sklejki. Miało być połączenie górą byle jakie, ale zrobiłem takie samo jak po tej pierwszej stronie, więc znowu wykorzystałem szynę. Różnica jest taka, że tu będzie wisząca szafka, więc przy przykręcaniu sklejki musiałem jeszcze natrasować 3 punkty do mocowania szafek i to dodatkowo wzmocni całą ścianę. Tu są śruby wkręcone, ósemki, 3. Na tych trzech ósemkach będzie profil aluminiowy 3x3, jak dobrze pamiętam. I on będzie się licował tak i z dołem szafki. Do niego przyjdzie dół szafki. Tak samo będzie tu z sufitu też jest śruba. Tak, profil i tak. Tu będzie przód szafki. I w środku trzeci kątownik, którym będzie szafka złączona. To tyle odnośnie tej ścianki. Prowizorka jest królową budownictwa, więc tu mamy element prowizoryczny. Tak za tydzień chcemy wyjechać, dlatego no chcę już, muszę zrobić łóżko, a jak mam zrobić łóżko, to chcę, żeby garaż był oddzielony, żeby można było tu zapakować bagaże do garażu. Więc na razie postawiłem taki kawałek sklejki, jak mi pasował. Docelowo będzie coś ładnego. No a teraz już przyszedł czas na bieg przez płotki, czyli zakładam skorwę, znaczy już założyłem i będę przykręcał poprzeczki, na których będzie leżał materac. A, jeszcze jedna rzecz. Jak już przykręcę te poprzeczki, to skorwy będą nieruchome, nie będą mogły się zsunąć. A jak nie będą mogły się zsunąć, to tutaj Ola, to nie będę mógł podnieść całego łóżka, bo ta śruba będzie mi blokowała. Ale wymyśliłem sobie, że jeżeli będę miał potrzebę, a będę miał potrzebę, to po prostu wykręcę tę śrubę, a wieszaki i tak zostaną na tych dwóch wkrętach. Nie przesunie mi się nic. Trzy śrubki wykręcę od każdej skorwy. Z jednej strony podniosę, a z drugiej strony już nie powinno być żadnego problemu. A jak będzie problem, to też odkręcę śrubę i zejdzie. Także już?
No pokaż, czy to działa, panie. O, mamy światło.
Podzieliliśmy sobie na dwie strefy. Jedna strefa to będzie światło z przodu, czyli tylko dwie przednie lampki, czyli te za tylnymi siedzeniami, a druga strefa to będzie na wysokości między kuchnią i łazienką i nad łóżkiem. To będzie druga strefa.
Pamiętasz może, jakie to są lampki?
Tak. Okrągłe.
Tak jak bramki i piłka.
Akumulator poskładałem trochę tak do kupy, żeby był w jednym kawałku. No tak o. I żeby można było go przymocować do podłogi. Ale o akumulatorze to jak już będzie cały złożony, to powiem więcej. Jeszcze BMS-a brakuje. Znaczy jest BMS, ale jeszcze nie jest gotowy do tego, żeby go podłączyć.
A ten fotel tak na chwilę tu stoi. <laughs> On tak nie będzie naprawdę.
Nie?
Nie. Chyba że się obrazisz i pójdziesz, będziesz jechał. Idę tam.
Jak będzie mnie dupa bolała, to będę jechał na stojąco. Bez fotela. Max Fan mówi, że jest gotowy do pracy, więc trzeba dać mu szansę. Aktualnie odbywa się przedłużanie przewodów. Ciekawostka jest taka, to są przewody stosowane w instalacji elektrycznej w Polsce, a to są przewody elektryczne stosowane w fanie. I kto się zna, ten wie, że czarny to minus, a czerwony to plus. Natomiast tutaj czarny to plus, a biały to minus. Także na to trzeba zwrócić uwagę, żeby nie połączyć czarnego z czarnym, tylko czarny z czerwonym, a biały z czarnym.
Jutro wyjazd. Znaczy nie, że wy wyjazd, tylko że my mamy jutro pierwszy wyjazd. I mamy materac od przed chwili. Przywieźliśmy go sobie z firmy, do której link będzie w opisie. Materac składa się z dwóch części, to znaczy na razie mamy materiał na materac, a materac dopiero powstanie. Dolna część 35 kg na metr sześcienny gęstość, górna część pianka memory foam.
Obróćcie się, żebym pokazała, jaka jest grubość. O.
Taka gruba, 2 cm. Czyli 8 plus 2, taka będzie grubość naszego materaca. Musimy jeszcze tylko pobawić się wycinanki i dociąć dolny materac w taki sposób, żeby nam ładnie wpasował się w poszerzenie i w przewężenie pod poszerzeniem. Czyli żeby miał dokładnie taki wymiar, jak mamy. Trochę zabawy nas czeka. Jak już podocinamy i będziemy widzieli, że dół materaca jest spasowany na gotowo, na elegancko, to wtedy przykleimy górę i będziemy mogli powiedzieć, że materac jest skończony. Znaczy, że jest gotowy.
No to
To też było? No dobra.
niestety klej w sprayu nie wykorzystał swojej drugiej szansy. Puściły tutaj.
Opowiedz jeszcze, co my kleimy.
Materac sobie robimy. Sklejamy z dwóch kawałków, bo nie wycięliśmy takiego od razu, jak chcieliśmy. Standardowym rozmiarem w hurtowni, rozmiarem materaca jest 120 na 200. Wydaje mi się, że to jest połowa całej formatki, bo kiedyś kupowałem taką 240 na 200, więc wydaje mi się, że 120 na 200 to jest połówka, ale że to jest standard taki meblowy w hurtowni. A że my mamy łóżko 192 na 140, no to te 20 trzeba było do tych 120 dokleić. No i to właśnie zrobiliśmy. To jest przednia część materaca, czyli tam, gdzie wymiar był bardziej regularny, czyli tam, gdzie będzie poszerzenie, a to jest ta tylna część materaca. I ja myślałem o tym, żeby dać to z przodu. A Ola powiedziała, że lepiej dać to z tyłu bliżej drzwi, bo na tym nie będziemy siadać, więc mniejsza szansa, że się rozklei. Chociaż jak w hurtowni facet opowiadał o tym, że jak kleją pianki, a potem próbują rozerwać, to w miejscu klejenia trzyma, a rozrywa się obok albo w zupełnie innym miejscu. Także generalnie sklejenie pianki powinno powodować, że jest trwałe i na wieki. Dobra, jak te resztki kleju tutaj te pajęczyny wyschną, to rozkładamy memory, czyli tę cieńszą piankę. Kładziemy na niej, na rozłożonej swobodnie na podłodze. Położymy tę piankę do góry nogami, czyli do góry dołem i odrysujemy sobie na memory bardzo delikatnie. Facet w hurtowni ostrzegał, żeby uważać przy przyklejaniu pianki memory na tę zwykłą piankę, bo ona się łatwo się ciągnie, czyli że można ją przyklejając rozciągnąć. Także jak najmniej siły trzeba będzie przykładać. Oczywiście 5 razy zrobimy to na sucho. Zrobimy próbę i jak już będzie wszystko wypróbowane, to skleimy, czyli na to przykleimy memory. Memory fajnie, bo jest w całości. Nie jest tak, że trzeba będzie coś tam sklejać. Także od góry patrząc na materac, on będzie w całości. A jeszcze tu na poszerzonych memory będzie wystawało, z tej strony będzie wystawało 5,5 cm, a z tamtej będzie wystawało 4,5 na długości 124.
A co tam stoi obok ciebie? Co to za zakup?
A taki tam gówniany.
Nie mów tak, bardzo myślę, dobre to będzie dla nas.
No właśnie, jest to bardzo dobre.
To nie hejtujemy przecież, że gówniane, tylko...
Nie hejtujemy. To będzie ten zakup to jest
No na Mazurach jak się pływa na żaglach, teraz standardy się zmieniły, ale jak ja pływałem 20 lat temu, to myśmy nie brali na jachty toalet turystycznych, tylko załatwialiśmy swoje potrzeby w lesie. Tak cywilizowanie, czyli saperka, papier toaletowy na saperkę, 50 metrów w las, dołek, kupa do dołka, zasypanie. Zawsze zostawał po nas porządek. Ale było takie raz na jakiś czas, raz na parę dni zabijaliśmy do portu i wtedy miało miejsce takie coś, na co mówiliśmy sranie w porcelanie. Tu nie w porcelany, ale mam nadzieję, że też będzie. Ja nie wiem, czy my nagramy odcinek o tym, jaki mamy pomysł na korzystanie z toalety.
Nie, bo to sprzedamy kiedyś za gruby hajs.
Dobra, to nie. To nie. Dobra, to nie mówię. No w każdym razie będziemy mieli tak. Mamy taki pomysł, żeby używać tego inaczej niż wszyscy.
Tetraford XGL.
Czy tam Thetford.
Oho, lipa, ale będę musiała to wyciąć.
Aż, to by. Thetford.
<laughs> Thetford XGL.
Pani od kleju mówiła, że klej jest dobry, to chyba co? Trzeba miałby jej nie wierzyć, nie? Czekamy na odparowanie. W przypadku tego kleju to jest krócej, bo od 10 do 50 sekund, o ile dobrze pamiętam. I teraz ważne jest, żeby układając piankę memory, nie naciągać jej. Ona się ciągnie. Ciągnie się jak elastyczny materiał do tapicerowania. Dlatego trzeba to robić delikatnie, żeby go nie naciągnąć. A jak się naciągnie, to będzie naciągnięty. Nikomu głowy nie urwie. Dobra, Ola, kładziemy.
Teraz czekamy, aż się sklei, jak się sklei, to...
O rety, jak ładnie. A jak będzie miękko i twardo.
Wyszło bez zabawy, czyli daj tutaj na poszerzenie.
Czekaj, czekaj.
<laughs>
Patrzcie to. Znikające dłonie.
Popatrzcie to.
Yeah, magic.
Dobra. On miał w całości być do poszerzenia, tak żeby był w jednym kawałku, żeby wchodził na poszerzenie, ale uznaliśmy, że będzie tak ciężko, jak tu będzie taki płytki kawałek, tu są 2-3 cm maksymalnie. Jakby się prześcieradło na to zawinęło, czy coś tam innego, to tu w tym miejscu by było cienko. Więc tu dokleimy na stałe kawałek gąbki i ją zatapicerujemy razem z boczkiem. Będzie na równo. I tyle.
Ale ogromny jest, ale będziemy się gonić tam.
A też drzwi zamkniemy, żeby zobaczyć, jak wyszło dopasowanie.
Nie bomba.
<laughs> Dla mnie dwie. Prawdopodobnie dobrze byłoby z tyłu wyciąć w materacu zagłębienie na klamkę, bo ona przy zamkniętych drzwiach naciska lekko na materac i to potem będzie się odkształcało pewnie, ale to nie jest praca, którą trzeba wykonać natychmiast.
Tak wygląda nasz dzik przygotowany do jutrzejszej wyprawy.
No jeszcze nie przygotowany, bo jeszcze nie podłączyłem wiatraka i nie podłączyłem oświetlenia, ale już prawie wszystko prawie gotowe. A ja nie podłączyłem jeszcze akumulatora do akumulatora, znaczy do alternatora. Znalazłem instrukcję, czy znalazłem, za dużo powiedziane. Przeczytałem instrukcję do Oriona, czyli do separatora DC-DC, nie do tego najprostszego Cyrixa, tylko do Victrona. I tam w instrukcji jest bezpiecznik między alternatorem a akumulatorem hotelowym. Czyli jeżeli będziecie podłączać się, to nie podłączajcie się za bezpiecznikiem alternator, akumulator rozruchowy, tylko podłączajcie się bezpośrednio do potencjału alternatora. Czyli osobno ma być zabezpieczony akumulator rozruchowy i osobno ma być zabezpieczony akumulator hotelowy.
Tak będzie jutro.
<laughs> Gdzieś pod ślężą prawdopodobnie. Znaczy, no tak sobie wymyśliliśmy, że pod ślężą śpimy.
I dużo tu mamy miejsca, zobaczcie.
Oj, pacha.
Tam ma Pawełek jeszcze tyle do ściany.
Jeszcze, o, łokieć mogę. Jednym łokciem mogę w ścianę, a drugim nie dosięgam do żony nawet.
A ja mam tu jeszcze ucho. Sporo miejsca.
No 140. No. Jakby nie liczyć, to 140 wyjdzie.
Wystarczy.
Jak wyciągnę palce, to dotykam poszerzenia. A tu jeszcze jest miejsce. Znaczy, jakbym miał 1,80 m albo więcej, to tak pewnie czułbym się mało komfortowo. Albo jakbym był Vincentem Vanem. To by musiał spać wzdłuż albo po skosie. Pozdro, Vincent.